No i witam was, widzowie, w kolejnym odcinku na moim kanale. No dzisiaj coś, zima zimą. Ja tutaj taką lawetkę sobie wypożyczyłem ze sklepu, bo mieli na sklepie. Tam mnie wyszło jakoś, nie wiem, z pięć stówek jakoś, ale no. Załadowałem tutaj pomidory, sałaty i tego. No i to wszystko ciągnę tym, zetorkiem oczywiście. A tutaj zazwyczaj się tak spotkamy, jak coś jest sprzedawane. Yy, też sobie odśnieżyłem trochę gospodarstwa. Dzisiaj też będę jechał właśnie drogi odśnieżać, te gminne, tak jak mówiłem. Więc no. A w kolejnym odcinku... O kur... O, dobra, kurde, na chwilę mi się kamerka wyłączyła, ale no, dobra, jedziemy na spokojnie mu. Yy, dobra, zwolnić trochę trzeba. Tutaj będzie odśnieżana pierwsza droga jakoś. Więc no tam jeszcze będą też odśnieżane drogi. No za tak chyba dwie, trzy drogi odśnieżyć trzeba. Te polne. No i zobaczymy, jak to dalej będzie. Ludzie też tutaj o odśnieżają sobie dróżki. Tu jedynie nie odśnieżono, widać. No i dobra, i teraz na spokojnemu trzeba w ten zakręt wjechać. A kurwa, małe te wjazdy tutaj. Dobra. Jakoś... Oj, ta kamerka jeszcze na raz się wyłączyła. O, dobra, no i coś i ta kamerka właśnie szwankuje, tak jak mówię. I dobra, sprzedaję. Zobaczymy, ile wejdzie. W ogóle za byki przyszło tam w okolicach trzydzieści, ponad tysięcy, trzydzieści pięć z złotymi. Więc no. Dobra, ciach. O, ładnie, ładnie. Ponad dwieście tysięcy już jest. No dobra, no no. To tam myślę, że dobra, te pomidorki będą i tego. Sałaty. Dobra, nara. No to widzowie, ja już tutaj sprzedałem dwieście dwadzieścia sześć tysięcy na koncie. Odebrałem tam pieniądze od tego gościa. Jadę tutaj, jakoś trzeba pojechać. Tu widać jest... Ja tutaj chwila trochę tak popchnę. Choć... O, dobra, popchnane. Dzisiaj śniadanko się akurat zjadło, no to wiadomo. Dobra, jadę. No i co? Będziemy jechać pewnie jeszcze tam, mleczarnia pojechała akurat. Ciekawe, to mnie pewnie zajechali, pompują tam. Możliwe. No i co, jadę. Będziemy odśnieżać te drogi. Możecie zostawić łapkę w górę i subskrypcję. Byłoby miło.
No, tutaj właśnie za pierwszą drogę to chyba tą się wezmę. Tam koło właśnie mleczarni jeszcze. Tam koło mojej łąki. No, trochę będzie do roboty, ale no. Jakoś to pójdzie. A jeszcze te orki, to pole, to pole, tam pole, tam pole, jeszcze tam pole, kurde, pięć pól aż do zorania jest. Zobaczymy, jak to pójdzie, bo oby dobrze poszło. Dobra, ja sobie tu gdzieś wjadę, później to... Jak ja nie lubię takich długich rzeczy. Tak jak w tamtym odcinku był... Yy, w poprzednim odcinku był ten... Cztery przyczepy, jak i ja tak... No, ty. Chwila. No zaraz co zobaczymy, ale w ogóle jeszcze pokażę wam, o tutaj. Yy, cztery worki ogółem z tego wyszło, jeszcze z owsa, tu jeden już wsypałem, więc no, chwila. Tutaj jest ciągniczek. No ja ogólnie takim miałem odśnieżać, chwila. Chwila, chwila. A, jest kit. O, kartka. Mm. Ech. Dobra, czekaj, bo... O, o, klucz, dobra. Jeszcze tutaj sobie wyłączę to. O, jest. Dobra, otwarte. No i dobra, zamykamy. Czyli... O, odpalony był. Ja tak cicho, dobra. Jadę. No kurde. Zostawili mi tutaj na kartce, pisze, że dzień dobry, szanowny panie Darku. Przywieźliśmy dla pana ciągnik marki Fendt z odśnieżarką. Chwila, tu się odczytać nie mogę. A jeszcze skręcać muszę. Przywieźliśmy ten, ten. Kluczyki są pod właśnie tym nadkozem, to co mówiłem. Znalazłem te klucze. Zostawiliśmy go odpalonego, bo wiem, że pan za niedługo wróci. A no to wiem, że jednak był odpalony. No i dobra, tam tego. No, czyli przywieźli mi ten ogółem ciągnik. Ja miałem to, dosłownie jakby ja miałem do sąsiada podejść po ten ciągnik, więc no. Dobra, chwilę. Ciach, tutaj sobie na bok. To będziemy sypać. Dobra. Jest, droga ładna. Będziemy odśnieżać, kurde. Jako tako to idzie. Fajnie, akurat Fendtem nigdy za bardzo nie robiłem jeszcze. Nie, robiłem Fendtem na tej serii. Tylko takim starym, a ten jest taki nowy. Sam bym może takiego podobnego kupił. siedemset dwadzieścia cztery Vario to jest, z tego co tak mi się wydaje. O kurwa mać, na pole zjechałem. Chwilę, bo się zagapiłem. Dobra.
Dobra, dobra, jest git. Jak tam ładnie idzie, ładnie. Nie no. Yy, możecie napisać, co sądzicie o takim zestawie. Ja jeszcze tutaj sobie zrobię zdjątko na pamiątkę. Ciach. Na pamiątkę zdjątko zawsze trzeba mieć. Dobra. No i jadę. Trochę może wyżej to bym dał tam z dala. Tutaj tak idealnie na bok. O, na bok. Dobra. Tu jeszcze, a tu jeszcze mam tą drogę zaliczoną. Dobrze, żebym sobie przypomniał, że to jeszcze ta droga tutaj okażę. Dobra, tu gdzieś, no, o, jest ślady nawet. Znaczy ogółem, no to też po śladach ja jakoś nie muszę tak specjalnie robić, bo jak się o, pomylę na pole wjadę, no to nic się nie stanie. Ale no, jak wiem, gdzie jest ta droga, to lepiej jakoś jechać po tej drodze. Dobra, tutaj reszta to już nie jest w moim zakresie. Ze dwa razy mogłem tu w sumie przejechać, ale też w moim zakresie to nie jest, żeby to robić jakoś perfekcyjnie. Ja mam tu tylko taką drogę zrobić i to tyle. Se ktoś to później podjedzie, poprawi i tyle. Tutaj jeszcze jedynie co to tutaj mogę o poprawić. Ciach. Tutaj hopa. No i teraz jest git. Dobra. Trochę wyżej. No. I dobra, git. Fajnie się jedzie, fajnie. Nie mogę narzekać. Kurde. Robota to jest. Takim sprzętem to jest to robota. Chwila. O, trochę niżej, bo tam na kogoś pole to wjechałem. Ale no. Jezioro. Ciekawe chwilę, jeziorko sobie. O! Aj, zimno. Chwila, ja sobie tu... Gdzie to klima jest tu? Powinna być klima. Gdzie jest klima? O, jest, dobra, chwila. O, dobra. Jaka zimna, kurde. Myślałem, że jeszcze nie zamarzła. I tak. Tam moje poletko. Po lewej. Dobra, tutaj. A, tutaj coś już nie mogę, ale to trudno, to tam se ktoś przyjedzie łopatą albo coś tego weźmie i koniec. Dobra. Włączamy. Mogę nawet tego. dwieście dwadzieścia sześć tysięcy, moim zdaniem git stan konta. Możecie napisać, co o tym sądzicie. Ja sobie, o, tu jeszcze. <laughs> Ta, ta droga to akurat nie jest w moim pla-, w moim planie, ale to tam tutaj akurat dojazd do mojego pola, to trzeba odśnieżyć, to tam kogoś pola, to już nie wiem. Dobra.
Może akurat będzie trzeba było tutaj przyjechać w zimę, no to zawsze lepiej. Albo no w sumie ktoś sobie przyjedzie, będzie chciał zaparkować czy coś. Chwila. Trochę wyżej. O, tutaj tak, żeby było. Żeby ktoś sobie mógł na przykład zaparkować czy coś, no to wiadomo. Tu jest moja trawa, to na moją trawę, no nie może niestety. Dobra, i tutaj gdzieś. No, tu za to pszenica, ale dobra, to tak kawałkiem to i tak. Z pszenicą to się nic nie stanie. Tam więcej będzie miała trochę wody po boku, to się nic nie stanie, widzowie. Jeśli w ogóle pszenica. Pszenica? Pszenica, no pszenica. Dobrze, tak zgadywałem w sumie. Dobra, jadę. Trochę muszę dalej, to o tak jakoś. Szama, Samaszka, porządna firma. Sam bym sobie może kupił takie coś w przyszłości. Dobra, jadę. A wjazd na pole. Nie wiem, kto by tutaj wjeżdżał, ale no, dobra. Się tu odśnieży, żeby nie było. Może ktoś orki będzie robił, tak jak ja mam orki robić za niedługo. Więc no, to trzeba wyłączyć, bo to do tyłu słabnie. Oponki fajne takie. Nie no, akurat Fendt fajny, fajny, podoba mi się. A tam, dobra, ciul z tą linią już. Fendt mi się ładnie podoba. Porządna maszynka. Nie ma co narzekać. Więc no, takie, takie coś innego jednak niż cały czas to rolnictwo. Ale no, na poprzednim odcinku no co było? Drzewko, wycinka drzewa na tartak. Teraz jest tutaj odśnieżarni, odśnieżanie. Może byśmy jeszcze w przyszłości zrobili jakieś koszenie trawy albo coś, jakieś dożynki, może, nie wiem. Dobra, i tutaj jeszcze wjeżdżamy. Może być i to na moje pole tutaj. No już nie mam co poradzić, bo tu po prawej będzie orane, to mi jeszcze ciężej będzie wjechać. U, to do góry, patrzcie, tak. O, jak do góry się sypie, to dosyć się yy, to tak rozdrabnia. Fajnie. Bo to jakby śnieg miał padać. Dobra. Przy jej okazji tak do siebie, też właśnie na pole, to nie ma co narzekać. Ty, a to pole chyba jest zorane w sumie. Nie wiem. Chwila, ja już muszę sprawdzić sobie kawałkiem, czy to pole jest zorane, czy nie. Ty, ano zorane to jest pole, dobra, dobra.
Tutaj jeszcze jest jakieś pole. Sobie tak z kamery drona zobaczę. Nie, tu już nie ma dróg. Yy, no to jadę jeszcze koło tej mleczarni, yy, koło tego targu zrobić i zobaczymy, jak to pójdzie. Tutaj drzewa, ale to nie na mojej liście. O, tu jeszcze. Napadało tego... Nie. A, pomyliłem się. Tu obok jest droga. Sobie drona trochę tak przybliżę. O, tutaj, dobra. Automacik to też tutaj jest dobrze w tym fendzie, bo jakbym miał robić to swoim zatorem, o to panie. Dobra, dobra, jakoś będzie trochę krzywo, ale to się nic nie dzieje. Dobra. Ach, kurczę. No, o, tak będzie. Hmm. No, trochę tam się tego dobrze, ale no. Nie ma co tak narzekać. A śniegu jak za dużo będzie komuś, to sobie, nie wiem, stopi go jakoś może. Nie wiem. Dobra, jadę. Zaraz będzie to jeszcze tego i... O, coś mi się tutaj w tym takim komputerek jakiś odpalił. Ale no. Dobra, jeszcze tam, no na czyjeś pole, no bo nie ma innego wyjścia. Ja nie mam tutaj za sobą jeszcze takiej osoli, żeby tego było. Więc no. Tak to bym za siebie sypał, a tak to by to resztę to zrobiło. Yy, oć-, yy, to takie sól by się sypało. Taka maszyna akurat rok temu, no to jeździła. Teraz coś się nie jeździ. Właśnie. A, no i <laughs> dziwicie, że nie jeździ, bo ja kurde jeżdżę. Więc no, dobra, jeszcze to. I tutaj tak jak właśnie mówiłem, że to by się jeszcze odśnieżyło, bo ktoś sobie może przez las chce przejechać, a nie może po jakąś choinkę albo coś. A przy okazji tak po drodze to... O kurwa. Co tu mnie blokuje? O, dobra. A, drzewo mnie blokowało, bo to drzewo jest takie ogółem nie postawione, tylko to drzewo jest ogółem takie... No. Ty, ja dobrze jadę? Chyba dobrze, dobrze. Chwila. A, to już nie mój... Nie, to jeszcze to... Dobra, dobra. Już się pomyliłem prawie. O, i tutaj. Tam dali to już nie ma co. No, tam dali już nie ma co niby.
Sobie ktoś poradzi, chociaż tak i tyle. To też jakoś perfekcyjnie no nie ma być. Więc no. Dobra, jeszcze tutaj. Dobra. I teraz tutaj, dobra. No i mleczarnia, tutaj jeszcze o ten kawałek i będzie git. Fajnie tego. Stan konta w ogóle? No zdziwiłem się trochę. Wydawało mi się, że będzie jednak trochę mniej tych pieniędzy. Ale jest git. dwieście ponad tysięcy, dwieście dwadzieścia sześć tysięcy jeszcze będę świnie sprzedawał, to z nich na czysto zarobię kolejne pięć tysięcy, dwieście trzydzieści będzie. Yy, teraz po mleko pojechali chyba do mnie, no będą zapewne za niedługo u mnie po mleko, więc yy, kolejne jakoś dwadzieścia tysięcy, bo tam czternaście tysięcy litrów aż, więc o dwadzieścia, trzydzieści, no dwadzieścia tysięcy, dwadzieścia tysięcy coś ponad może zarobię i to tyle, no dwieście pięćdziesiąt może i będzie tych, tych, y, pieniędzy. Dobry wynik, to jednak różnica jest y, mała, bo tak to na przykład w tego w tamtym sezonie jak były buraki, to zarobiłem co, może pięćdziesiąt tysięcy więcej, może trochę więcej, nie wiem. Ale to też teraz mam krowy. Krowy w ogóle idą na sprzedaż też, jak przypomnę, chciałbym powiedzieć. Krowy na sprzedaż idą, będą nowe kupywane, młode, bo te już stare trochę mniej mleka produkują, ale też no wiadomo, na rzeź akurat nie idą, one idą do jakiegoś innego właściciela chyba. Tutaj do tego handlarza krowami na tym, na kolonii właśnie one tam idą. Bo gościu tam ogółem to sprzedaje, jeśli ktoś chce, żeby cielaki były, no bo z nich to na spokojnie, oni to właśnie są takie cielaki młode, właśnie krowy, jałówki by dawały, już nowe. No więc gościu tego sobie kupi na spokojnie. Ja od niego sobie kupię jakieś młodsze, ale to wiadomo, za młodsze też nie wiem, czy nie będę musiał trochę dopłacić. Ogółem to te moje cielne są już tam w któryś chyba są, bo grubsze są właśnie takie. Więc za te moje, no to z dziewięć kafli jakoś liczyć pewnie, więc yy, te, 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 yy, te nowe to nie wiem, to może nie będę w sumie nic musiał dopłacać, nie wiem. Ja to najchętniej to bym wymienił te, bo ja dziesięć krówek mam, chyba dziesięć, piętnaście, coś takiego mam tych krów i bym je wymienił na jakieś młode, bo na przykład byka to ja mam młodego, tam on ma dopiero co z rok, ale nie u mnie chyba ten rok, tylko u kogoś. Gość ogółem rok, a u mnie kilka miesięcy dopiero jest, więc jakoś tego, o tutaj też widać odśnieżali.
Dobra. I to chyba wszystko w sumie, tak jeżdżenie po tej kolonii. Sobie tutaj pojadę, zobaczymy. Bo tu widać odśnieżone. Tu też jakoś nie, nie mam nic do zrobienia. Tutaj nic. Tutaj mi nie kazali. Tutaj też ktoś widać robił przede mną. O! A, tutaj jest... Ja po torach bym jechał jeszcze, dobra. Jadę. Trochę tam... Dobra, poprawim, poprawim. A wy możecie napisać w tym czasie hashtag yy, odśnieżanie albo hashtag yy, tego. Hashtag, hashtag zima. O, hashtag zima. Kamerkę sobie zobaczę na chwilę. Uuu, grubo, kurde, siedemnaście minut. To jest jakoś ponad trzydzieści minut pewnie by było. Nie wiem. Ale no, to chyba najdłuższy odcinek w tygodniu będzie. Zapraszam też na, poprze- na poprzedni odcinek z Polski Rolnik, bo tam no teraz ogółem time, timelapsy się właśnie pojawiają, dlatego y, tak jakoś to daily prowadzę, no bo mam jakoś o czym rozmawiać, tak to bym się powtarzał na tych odcinkach, więc no. Tutaj o pole do orania będzie właśnie moje, więc no. Ja sobie może, ale chyba że talerzówką jakimś bym wjechał. A ja to nie wiem, czy talerzówka by się tak wbiła w ziemię przez ten śnieg, bo zobaczcie, jaka warstwa śniegu jest, o kurwa, z pół metra. Więc nieźle. No, to kurde, cała kolonia prawie będzie odśnieżona. Jeszcze tam mi, o, tam jedynie jeszcze jest taka druga droga. I to w sumie tyle, no bo czekaj, gdzie to? No, tutaj dosłownie tu jest, o, tu jakoś mi tak na mapach pokazuje, że tu, tu jest wjazd. O, tutaj, tutaj. O, i tutaj jest ta druga droga jeszcze. To jeszcze tą drogę będzie trzeba było pewnie odśnieżyć i to wszystko, ale to już chyba nie ja będę się tym zajmował. Więc no. Też, kurde, a jeszcze pięć tysięcy ma mi przyjść z roboty. Kolejne, czyli no głównie to jest, licząc z tymi świniami, to dziesięć kafli ma mi przyjść. Bo robiłem właśnie przez grudzień, robiłem w tartaku, pracowałem tam wycinkę na szpakow-, szpakówce miałem, pracowałem tam, więc no kurde, pieniędzy jest, co nieco jest, co nieco jest. Na nowe maszynki, maszyny jako się potrzebuje, co najwyżej pług jakiś nowy, obrotówkę bym se kupił, ale tak, no to bym se chyba nowy kombajn, no nowy kombajn by trzeba było jakiś. Chwila, tu muszę obrócić na drugą stronę, bo to już na tory spada, więc no.
Dobra. Tu akurat do orania nie mam nic jeszcze nie posiane, to mogę i nawet na swoje pola. Bo tak, to jakby by trzeba było orać, no to ciężko, ciężko mi by było. Czy to Ursusem, czy to Zetorem, ciężko by było wjechać przez taką styrtę. O, tutaj nawet ta ty ciul, jak ktoś sobie jeździ, to się nic nie stanie, ta ziemia i tak jest. Yy, nie wiem, nie wiem, czy jest jakoś mega mocno tego zazimniała, ale mówi się trudno. Dobra, ja już jadę tutaj, się wracam. Zawiozę tutaj do tego gościa. Gościa zawiozę ten zestaw. No i co? No i widzimy się w kolejnym odcinku z już z orek zimowych. No a później jakieś siewy albo sadzenie nie ziemniaczków. Widzimy się w kolejnym odcinku. Łapka w górę, wiadomo, subskrypcja, komentarz, hashtag, yy, odśnieżanie lub hashtag zima i tyle. Narka.